Avalon to nie tylko wyspa. To opowieść o niezliczonych wyprawach, niestrudzonych bojach oraz zapomnianych i nieodkrytych tajemnicach. Ten świat to miejsce, w którym każdy może napisać, jak i opowiedzieć własną historię. Każdy, kto zasmakował awanturniczego życia, pozostaje tu, by dalej kształtować swoje przeznaczenie. A ty kim jesteś? Magiem zgłębiającym arkana magicznych żywiołów? Wojownikiem, który pragnie zdobyć chwałę i zapisać się w historii wyspy? A może kupcem marzącym o sakiewkach pełnych złota? Trubadurem pragnącym stworzyć niezapomniany poemat? A może kimś, kto szuka spokojnego życia wśród murów miasta lub na jednej z farm? Jeśli masz chwilę, usiądź. Ta opowieść dopiero się zaczyna.